Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dziś będzie to rozkład z serii Masz wiadomość od niej, masz wiadomość od niego. Zobaczmy, co karty pokażą, jaką wiadomość można będzie odczytać właśnie z tego rozkładu dla Ciebie. Masz wiadomość od niej, od niego, pomyśl o konkretnej osobie. I zaraz zobaczymy, co tarot chce Ci podpowiedzieć. Jaka wiadomość tutaj się pojawi. Paź kielichów, muza inspiracji, czyli król buław. Dwójka głosów i czwórka materii. Takie karty nam wyskoczyły, więc weźmy je tutaj jako tą ogólną energię, która chce się już tutaj wydostać i pokazać. Masz wiadomość od niej, masz wiadomość od niego. Siódemka emocji, as głosów, czyli pewnego rodzaju wyzwanie. Widzę tutaj kontekst ważnych rozmów. Paź kielichów może być energią przeprosin, pojednania, ewentualnie jakiegoś wyznania, czegoś, co płynie prosto z serca. Może nie zostało jeszcze wypowiedziane, ale ta energia już się chce wydostać, już chce dotrzeć do Ciebie. Dwójka głosów może mówić, że jest właśnie ten moment, kiedy jakieś ważne decyzje może są właśnie przed Wami i w dwójce głosów warto postawić na szczerość, na otwartość, po to, żeby dać sobie szansę na poznanie swoich wizji przyszłości. Może tu chodzić właśnie o jakąś szczerą rozmowę. Mamy króla buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Jego charakter, który jest z jednej strony taki bardzo ognisty, bardzo inspirujący. To jest osoba, która wie, czego chce od życia, często próbuje też przeforsować swoje racje. Uwielbia, kiedy dzieje się wszystko według jego planu, w jego wizji przyszłości. Ma w sobie też tą energię do działania. To nie jest ktoś, kto tylko marzy, planuje, ale przede wszystkim działa. Często może próbuje przeforsować swoje racje. Król buław nie zna żadnych granic. Uwielbia je przekraczać. Czasami może być taką osobą, która jest dominująca w relacji i Są takie momenty, kiedy trzeba powiedzieć stop. To jest takie trochę skrzyżowanie dwóch mieczy, czyli postawienie granicy. Może właśnie jesteś w takim momencie, albo wasza relacja znalazła się w takim momencie, kiedy jedna z osób zaczyna stawiać granice. Król buław musi się zatrzymać i być może pewne rzeczy sobie przemyśleć albo spróbować dostosować się do Twojej wizji. Królowi buław bardzo trudno jest się podporządkować, bo on lubi dominować, lubi być też podziwiany, lubi czuć się właśnie takim lwem w stadzie. I czasami mogą być na tym polu jakieś zgrzyty, bo w pewnym momencie może czujesz się właśnie taka trochę niedoceniona i musisz po prostu zawalczyć o swoje. W czwórce materii może być pokazane, że król buław próbuje czy próbował namówić cię na coś, na co ty nie masz ochoty. W czwórce materii wyraźnie widać, że ty jesteś ostrożna, wydaje ci się, że ten pomysł jest trochę wbrew tobie, nie jest zgodny z twoją prawdą, stwarza u ciebie takie poczucie braku harmonii. Tracisz kontrolę albo czujesz się trochę zdominowana w tej relacji. No i ten paź kielichów jako plan na to, żeby cię tutaj udobruchać trochę, jednak sprawić, że te emocje opadną i będziesz gotowa na taką rozmowę, która może doprowadzić do tego, że dojdziecie do porozumienia. Paź kielichów to jest taka energia, która mówi: bierz życie, jakie jest, nie komplikuj, ale jednak czasami, kiedy mamy obok króla buław, to ten król buław potrafi tak namieszać i nakomplikować w naszym życiu, że w pewnym momencie tracimy grunt pod nogami i czujemy, że to jest ten moment, kiedy muszę zawalczyć o siebie, postawić granice, ponieważ to, co jest na dzień dzisiejszy, przestaje mi odpowiadać. Tu jest w paziu kielichów potrzeba zatroszczenia się trochę o siebie. Z jednej strony jest tutaj docenianie. Ten król buław, on lubi być doceniany, więc ty może przy tym królu buław się rozwijasz, czujesz, że rzeczywiście on ci czasami toruje drogę, bo jest przebojowy, bo potrafi wszystko załatwić, bo ma w sobie ten ogień, pomysłowość, inspirację. I z jednej strony z takim królem buław fajnie iść przez życie, bo On potrafi też Ciebie czymś zainspirować, pociągnąć Ciebie za sobą. Ale z drugiej strony czasami no, jest to taki moment, kiedy Ty już czujesz, że to już jest za dużo. Dla Ciebie tutaj ta czwórka materii pokazuje, jest wystarczająco dobrze i nie jesteś gotowa na ten kolejny pomysł, z którym król buław wyskoczył. I zobaczmy. Tutaj mamy pazia materii, czyli znowu planowanie. Z jednej strony takie załagodzenie sytuacji jest w paziu kielichów, zatroszczenie się o siebie nawzajem i o waszą relację, po to, żeby te emocje trudne opadły. Może tutaj ta dwójka głosów pokazuje nawet mur milczenia, albo taką relację, o której mówimy, że jest trochę która jest takie poczucie w tej relacji takiego utknięcia w martwym punkcie i trudno właśnie się dogadać. Każdy z Was coś próbuje tutaj, każdy z Was próbuje postawić na swoim. Króla buław bardzo trudno jest zatrzymać, a Ty czasami musisz po prostu postawić granice, żeby przestać czuć ten dyskomfort, bo jednak widać wyraźnie, że przez akurat ten pomysł, którym wyszedł w tej chwili, to nie jest zgodne z Tobą, z Twoją prawdą i Ty po prostu chcesz być ostrożna, czujesz, że to nie jest dobry, to nie jest Twoja droga. Chcesz tutaj go zatrzymać. Paź materii to jest nowy plan. To jest taki plan, który sprawi, że oboje w końcu dojdziecie do porozumienia, bo to jest karta jakiejś propozycji, która padnie z jego strony. Co nie znaczy, że on się zatrzymuje, on się chce dogadać. Tutaj w paziu denarów zawsze jest jakaś wizja sukcesu. Także tutaj jest ciągłe planowanie zmian i działania. Jest to karta planowania przyszłości. Paź denarów zazwyczaj pokazuje jakąś okazję do wykorzystania, do wzbogacenia się, do podwyższenia standardu swojego życia. Jest w paziu denarów takie bardzo pragmatyczne podejście do rzeczywistości. Dla króla buław to jest normalne, bo on cały czas ma szeroką wizję przyszłości. I tutaj w paziu denarów chce się spotkać z tobą tak jakby w pół drogi. Czyli on ci zaproponuje konkretne rozwiązania, takie, żeby trochę przekombinować cały ten jego projekt.
i dojść do porozumienia. Co tu tak naprawdę się każdemu z Was opłaca. W Paziu Denarów jest trochę wolniej, trochę ostrożniej. Tak jakby widać było, że ten król buław mimo wszystko trochę się zatrzymuje, bo postawiłaś granicę. Więc chcę, żebyś jemu zaufała. I na pewno jest to plan godny zaufania, bo jest bardzo praktyczny, dobrze przemyślany. Ósemka emocji, czyli ewidentnie jakiś nowy pomysł, nowa droga przed Wami. To, co było, przestało już Wam służyć. Przynajmniej król buław tak czuje, że trzeba zmienić trochę kierunek, postawić na rozwój relacji. I w ósemce, ósemka ogólnie jest liczbą taką mistyczną, która właśnie niesie odrodzenie, realizowanie siebie, swoich pragnień, swoich wizji przyszłości. Tu chodzi o taką wspólną waszą wizję. Ósemka jest symbolem pieniądza, jest symbolem władzy, takiego budowania właśnie, takiego kucia swojego losu. Widać wyraźnie, że ten król buław ma świetny plan na to, żeby wasza relacja się wzmocniła, żeby żyło wam się lepiej, dostatniej. I zapewne wymaga to dość dużego wysiłku i być może właśnie ryzyka. A ty tego ryzyka trochę boisz się podjąć, więc tutaj trzeba ten plan zmodyfikować, tak pokombinować, żeby ta droga wydała się bardziej realistyczna, może właśnie nie taka bardzo ekscentryczna, jak to u króla buław bywa, że on po prostu przebojowo i czy się pali, czy się wali, to on idzie po swoje. Ten moment zatrzymania może dał też temu królowi buław do myślenia. No i mamy słońce, czyli jak najbardziej. Widać wyraźnie, że z jednej strony jest tutaj energia spełniania marzeń. Tutaj widać wyraźnie, że tej osobie bardzo zależy na tym, żeby zrealizować coś, co sprawi, że pojawi się dużo radości, szczęścia w waszym życiu. I jest tutaj taka wizja, optymistyczna wizja przyszłości z jednej strony, a z drugiej strony jest to karta prawdy, jasności sytuacji. Każdy tutaj może mieć swoją prawdę, bo są dwa głosy, twój głos i jego głos, więc trzeba podjąć świadomy wybór, ale to ma być wasz wspólny wybór.
I król buław musi trochę powstrzymać swoje emocje i swoje takie właśnie ekscentryczne podejście. Ma w sobie właśnie ten ogień, tą gotowość, tą olbrzymią witalność. On po prostu chce żyć i korzystać z tego życia na maksa i czerpać z wszystkich możliwości, jakie się pojawiają na jego drodze. Czasami może pewne sytuacje Ciebie przerastają, może jesteś w innych, trochę innych energiach, próbujesz się dostosować, ale może właśnie to jest ten moment, kiedy tego już jest za dużo. <clears throat> Słońce to jest energia szczęścia, przyciągania wszystkiego, co najlepsze, ale żeby to szczęście było w relacji, to dwie osoby muszą być gotowe, otwarte właśnie na to nowe doświadczenie. Więc w słońcu jest potrzeba postawienia sprawy jasno. Ty już może postawiłaś sprawę jasno. Powiedziałaś, że to jest moment, kiedy trzeba jednak się zastanowić lepiej i może znaleźć mniej ryzykowną opcję działania. No i tutaj w tym słońcu jest wasza prawda. I to jest karta świadomego wyboru, wspólnego wyboru. Fundamentem jest taka klarowność celu. Widać wyraźnie, że oboje jesteście silnymi osobowościami, ale ten król buław to rzeczywiście jest ogień i ciężko z nim rywalizować. Łatwiej ci czasami jest się podporządkować, bo on działa, on jest odważny, lubi ryzyko. Ale oczywiście każdy ma swoje granice i być może w tym momencie twoje granice mogłyby zostać przekroczone, w związku z tym jest potrzeba klarowności tutaj celu i dogadania się. W słońcu jest pytanie, tak, co mogę zrobić, żeby bezpiecznie przeprowadzić cały ten plan. Trzeba się dobrze zastanowić, bo to jest karta, która mówi, co się zasieje dobrego. Jeżeli dobre ziarno zostanie zasiane, to będą fajne plony. I tutaj jest karta zapowiadająca radosny, dobry początek i start w coś nowego, ekscytującego. Ale w negatywie słońce czasami pokazuje właśnie taki konflikt ego, tak? Kiedy każdy z partnerów chce czegoś innego, no i jest ten zgrzyt, te miecze czy słowa się krzyżują i trzeba się zatrzymać, żeby dać szansę relacji, wybrnąć z kryzysu i pójść w dobrą stronę. W ósemce emocji może być takie poczucie, że trochę wasza relacja utknęła i wkradła się jakaś apatia, takie poczucie wszystko co najlepsze za nami. Ten król buław nie lubi takich sytuacji, dla niego cały czas musi być dynamicznie, musi się dużo dziać, on musi czuć, że działa, że tworzy, że goni, że wszystkie jego pomysły są warte tego, żeby je zrealizować. Czasami król buław chwyta więcej srok za ogon niż powinien i w związku z tym czasami ta sytuacja robi się trudniejsza. I trójka emocji, czyli taki moment, kiedy trzeba zaopiekować się relacją, kiedy trzeba sobie właśnie odpowiedzieć na pytanie, czy lepiej mieć rację, czy relację. Tutaj są dwie osoby i trzeci element, trzeci kielich to jest ten wasz wspólny kielich, do którego nalewacie razem. To wy decydujecie, co w tym trzecim kielichu się znajduje. Wszystkie emocje z trzeciego kielicha to są te wspólne emocje. To wszystko, czym obdarowujecie siebie nawzajem. Każdy ma swoje życie, swoje racje, swoją wizję przyszłości, swoją wizję partnera idealnego. Pracujecie nad relacją i ten trzeci kielich to jest właśnie kielich waszej relacji, który na dzień, no w momentach kryzysu, a tutaj ewidentnie taki moment tego zatrzymania nastąpił, ten trzeci kielich na dzień dzisiejszy wymaga zaopiekowania, takiego właśnie planu na... To jest plan na miłość, na otwartość, na szczerość. Tutaj każdy wychodzi z sercem na dłoni do drugiej osoby. I to w trójce kielichów mamy ten moment budowania relacji, która daje siłę do życia, ale też właśnie do pokonywania trudności, które w tym życiu się pojawiają. Bo nie ma ani partnerów idealnych, ani nikt nie żyje życiem idealnym. Zawsze są jakieś momenty, kiedy trzeba pójść na kompromis. I w trójce kielichów właśnie jest takie przesłanie. Pójście na kompromis, znalezienie dobrego wyjścia z trudnej sytuacji. Czasami karty pokazują, że pojawia się jakiś kryzys, czy jakaś trudna prawda, z którą trzeba się zmierzyć, która czasem boli i trzeba znaleźć takie wyjście, żeby ten plan na miłość się nie zatrzymał, ale mógł dalej być realizowany.
To jest takie realne dostrzeżenie trudności w relacji. No i zastanawianie się, co teraz mogę zrobić, jak zadziałać, żeby wszystko ułożyło się według waszej wspólnej wizji. Tutaj ten król buław może właśnie przeforsował coś, może za bardzo mu zależało. Nie wziął pod uwagę Twoich racji albo liczył na to, że przeforsuje ten pomysł, że się podporządkujesz, ale Ty wyraźnie tym razem postawiłaś granicę i no musiał się z tym zmierzyć. Musiał się z tym zmierzyć. Ewentualnie trójka kielichów może jeszcze pokazywać jakąś trzecią osobę, która tutaj się wtrąca i z którą też trzeba sobie jakoś poradzić. To może być jakaś plotka, jakaś trzecia osoba tutaj weszła z jakimiś nieprawdziwymi informacjami. Ktoś tutaj komuś namieszał w głowie, ktoś tutaj kogoś obgadał i teraz zrobiło się niekomfortowo. Trzeba sobie tutaj wszystko powyjaśniać, odzyskać jasność sytuacji. Różne tutaj można opcje wyczytać z tego rozkładu. Cokolwiek z Tobą rezonuje, wszystko prowadzi do tego, żeby znaleźć dobre wyjście z trudnej sytuacji i poczuć, że idziemy we właściwą drogę, bo to jest w tej ósemce mieczy właśnie zostawia się za sobą ten cień, właśnie to, co trudne, to, co już nie służy. To mogą być właśnie te jakieś informacje, z którymi trzeba było się zmierzyć, jakieś plotki, które trzeba było sobie powyjaśniać. I ta droga prowadzi dokładnie w stronę słońca, jasności sytuacji, ale też w trójce kielichów chodzi o to, żeby znaleźć najlepszą drogę i poczuć, że znowu wraca wszystko do normy w relacji. I mamy śmierć, czyli jak najbardziej transformacja, takie przepracowanie pewnych trudnych spraw, trudnych emocji, które gdzieś tam się pojawiły w związku. Wszystko po to, żeby dać sobie szansę krok po kroku pozostawienia tego, co trudne, wyłączenia już tej przeszłości. Coś się domyka, coś zostaje za wami. To jest ten cień, który albo chcecie po prostu o nim zapomnieć, albo świadomie się odcinacie od tego, co było. I w procesie transformacji, czyli wspólnej wędrówki i przepracowywaniu pewnych spraw, ale też kolejnych lekcji z życia, które są przed Wami. Świadome takie budowanie tej relacji, a cel to jest szczęście, radość na końcu tego tunelu, przez który wspólnie idziecie i budujecie tą swoją nową ścieżkę. Na końcu tej ścieżki, na końcu tego tunelu jest to światełko w tunelu, tak? Czyli radość, szczęście i to wszystko, co sprawi, że Wasza relacja odzyska harmonię, spokój, ale też takie poczucie właśnie, że wszystko jest w najlepszym porządku. Widać wyraźnie, że osoba, która wysyła Ci tą wiadomość, ona bardzo poważnie podchodzi do tego momentu zatrzymania, do tego kryzysu. Intencje są bardzo szczere, może zbyt intensywnie, zbyt porywczo i zbyt nachalnie ta osoba próbowała coś przeforsować i skutecznie zatrzymałaś ją w pół drogi, bo tutaj ma być decyzja ważna podjęta, ale to ma być wasz wspólny, świadomy wybór. Nie godzisz się na to, żeby twój partner czy twoja partnerka decydowała za ciebie. A to słońce pokazuje, że po prostu macie silne charaktery, silne osobowości i czasami trzeba drugiej osobie uświadomić, że nie tylko jedna osoba jest decyzyjna w relacji. Osoba spod znaku Słońca najlepiej właśnie rozwija się z partnerem, który nie ma nic przeciwko temu, żeby odgrywać rolę drugoplanową w związku. I może na co dzień taka nawet rola drugoplanowa czasami Ci wystarcza, albo jesteś gotowa w pewnych aspektach ustąpić, ale doszło do takiego momentu, kiedy musiałaś powiedzieć stop królowi buław, bo on jest osobą bardzo dominującą. On jest przyzwyczajony do bycia w centrum uwagi. Może najlepiej, żeby całe życie kręciło się właśnie wokół niego, bo to on chce błyszczeć. <clears throat> Ma bardzo silne poczucie własnej wartości i czasami może próbować dominować. Osoby o dominujących cechach Słońca właśnie czasami przesadzają i próbują podporządkować sobie partnera czy partnerkę. Partner najlepiej, żeby był jego czy jej największym fanem, bo w końcu on tutaj jest tym królem buław. Ma w sobie ten ogień do działania. No w najlepszym wydaniu, kiedy dostosowujesz się do tych sytuacji, bo ci akurat to wszystko odpowiada, bo jest taki fajny rytm życia i dużo się dzieje, a ty podążasz za tymi jego pomysłami i wtedy jest naprawdę fajnie, zabawnie, energicznie, może rozrywkowo. Lubisz tą jego charyzmę i optymizm, bo nigdy się przy nim nie nudzisz. Ale czasami, kiedy taki król buław zaczyna przekraczać twoje granice, wówczas zaczynasz widzieć w nim takiego egocentryka czy egoistę. I to ci nie odpowiada. I musisz po prostu powiedzieć stop. Bo taki król buław, on jest tak rozpędzony, że nawet w tym wirze swoich działań i planów może nie dostrzega tego, że zbyt mocno próbuje zdominować ciebie w relacji. I tutaj pokazał się ten moment, kiedy on sobie uświadomił, że musi się jednak trochę zatrzymać w tych swoich inspiracjach i że musi się liczyć z twoim zdaniem. Może ten paź kielichów jest takim planem na przeprosiny, paź denarów planem na bardziej kompromisowe rozwiązania, a wszystko po to, żeby jednak nie stracić tej witalności, ale też szczęścia i radości z tej relacji. Bo widać wyraźnie, że jemu czy jej bardzo zależy na tym, żebyście tutaj jednak dalej szli tą wspólną drogą. Więc tym razem kompromis jest brany pod uwagę i myślę, że przeforsujesz tym razem swoją rację i znajdziecie ten wspólny punkt wyjścia, dobry wybór najlepszej ścieżki, która doprowadzi Was do tej energii słońca, czyli spełniania marzenia. Tutaj w słońcu jest i śmiech, i żywioł. Wszystko, co najfajniejszego w relacji z drugą osobą. Na pewno jest tutaj bardzo dużo optymizmu i takiego fajnego, żywiołowego, kreatywnego patrzenia w przyszłość.
Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujesz prywatnego czytania, zapraszam na kontakt mailowy, napisz swoje pytanie. Zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart w formie filmiku, wyślę na Twojego maila. Dzisiaj, kochani, wysyłam dla Was wszystkich mnóstwo pozytywnej energii, tego słońca. Życzę Wam w życiu jak najwięcej i do usłyszenia.